Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Piotr Kania i zapraszam serdecznie na kolejny odcinek podcastu, którego tematem przewodnim będzie wypad na rodeo. Wybraliśmy się w ramach Race Cupu na ostatnią rundę, konkretniej szóstą, na tor Ryki Ring, czyli Motopark Ułęż. Z racji tego, że będzie to, była to ostatnia runda, trzeba było przygotować odpowiednio samochód. Całe przygotowania oczywiście zaczęły się od tematu sprawdzenia, czy wóz działa jak należy, czy wszystko jest jak najbardziej ok. I względem ostatniej rundy, która była na Jastrzębiu, padła decyzja, że zmieniam olej z pięć W trzydzieści na piętnaście W pięćdziesiąt z jednego powodu. A żeby po nagrzaniu oleju, a wiedziałem o tym, że będziemy robić całkiem sporo kółek, też nie byłem pewny temperatury, chciałem, ażeby ciśnienie oleju w, już po nagrzaniu do stu stopni Celsjusza wzrosło. Wcześniej miałem okolice czterech barów, pięciu barów mniej więcej na rozgrzanym oleju na pełnych kotłach. W tym momencie chciałem utrzymać właśnie okolice pięciu barów, jak nie lepiej. I generalnie się to udało. Także decyzja padła na to, że zmieniamy olej, zmieniamy filtr, czyli podstawy. Samochód został sprawdzony. Mieliśmy też pewien problem, który bardzo szybko rozwiązał Thompson z Thompson Motorsport. Mianowicie z przed zakuwania silnika zostało zabezpieczenie na dwa bary, jeżeli chodzi o boost. Jeżeli boost nawet miał target wyższy, to zabezpieczenie zadziałało i po prostu wycinało absolutnie wszystko, więc to był temat, który dosłownie w ciągu pięciu minut został przez Thompsona rozwiązany. Także zabezpieczenia działają w Moteku i to cał-, całkiem skutecznie, także fajnie, że udało się to bardzo szybko na danych zobaczyć, wyczaić, co trzeba zmienić. Mieliśmy już wóz przygotowany, także oleje zmienione, wszystko sprawdzone. Jeżeli chodzi o temat opon, padła decyzja na to, że skoro jeździe, jedziemy na Ułęż, którym jest bardzo abrazyjnym torem wyścigowym, jedzie się tam zwykle na oponach klasy medium albo hard. W moim przypadku z racji wagi samochodu, bo ze mną na pokładzie zatankowany waży ponad tysiąc sześćset czterdzieści kilogramów, więc D H F był wyborem, że tak powiem, standardowym w tym przypadku. Więc generalnie spakowany, pojechałem tam już dzień wcześniej, przygotowałem samochód, zmieniłem koła, wszystko było przygotowane. Rano pogoda nas zaskoczyła chłodem, więc przy uturbionych jednostkach faktycznie boost miał się zgadzać. Także generalnie była to pierwsza runda w całym cyklu, gdzie mieliśmy temperatury poniżej trzydziestu stopni Celsjusza. W tym przypadku mieliśmy osiemnaście dziewiętnaście. Wszystkie poprzednie rundy to było trzydzieści trzydzieści pięć, więc samochody dostawały niesamowity łomot.
Dlatego że wysoka temperatura sprawiała, że często zawodnicy, moi konkurenci, koledzy mieli problemy z przegrzewaniem czy to wody, czy oleju, czy napędów i tak dalej. A ta runda miała sprawić, że absolutnie wszyscy będą mogli latać na pełnych kotłach bez obaw o przegrzewanie się całych maszyn. Więc generalnie cały ranek spędziłem właśnie na sprawdzeniu jeszcze wozu, czy na pewno wszystko jest ok. Po dotarciu na miejsce samochód był zatankowany pod korek przysłowiowo, bo taki miałem plan właśnie, żeby sprawdzić, jak się będzie zachowywać, gdy mamy maksymalnie dociążony samochód. Szybka rejestracja, oklejenie samochodu. Poprosiłem też organizatora i za to Wam bardzo dziękuję, za możliwość przejechania nitki toru, ażeby stworzyć mapę, którą później widzicie na moich onboardach, czy też właśnie w samych danych telemetrycznych, czy z datalogera. Taką mapę tworzy się w A I M ie w ten sposób, że trzeba zrobić okrążenie wyjazdowe, pełne jedno okrążenie mierzowe, mierzone i okrążenie zjazdowe. Dzięki temu mamy wtedy pełną mapę, którą możemy zaimportować już do gotowych urządzeń i zostało to wrzucone później i do kamery, którą macie okazję oglądać u mnie na kanale w ramach onboardu. Ta właśnie mapka jest tworzona praktycznie zawsze przed eventem. Następnie wrzuca się ją też do kierownicy, która również jako laptimer działa, więc dzięki temu wszystkie systemy działają na dokładnie tej samej mapie i na tym samym pomiarze czasu, jeżeli chodzi o właśnie punkt kontroli każdego okrążenia. W każdym razie dzięki uprzejmości organizatora udało się ten temat ogarnąć, także mapa została stworzona, wrzucona w samochód, a zawsze martwiło mnie to, że mamy briefing, a następnie okrążenia zapoznawcze i zaraz po okrążeniu zapoznawczym praktycznie ustawialiśmy się do wyjazdu, więc nie było czasu na to, żeby tą mapę stworzyć, a trwa to może pięć minut i od razu zaimportować całość do systemów i wyjechać na tor wyścigowy, więc zwykle miałem taką sytuację, gdzie pierwsza sesja była jechana bez pomiaru czasu, jeżeli chodzi właśnie o mój wewnętrzny pomiar, i to rodziło mi pewne problemy. Dlatego wolałem na spokojnie całość ogarnąć wcześniej, a przy okazji też yy, wychwyciłem to, że pewne sekcje szykan były troszeczkę za wąsko ustawione i zapytałem organizatora, czy dałoby się może troszeczkę je rozstawić, bo było ustawione w ramach regulaminu F I A, czyli szykana miała mieć okno na dziesięć metrów i zostało powiększone praktycznie dwa razy. Co za tym idzie, nie mieliśmy na całym torze później sytuacji, gdzie ktoś przegrzewa hamulce i tak dalej, a cały tor z racji swojego układu, długości i prędkości osiągalnych na nim zrobił się bardzo płynny. Także tutaj high five, wielkie kciuki w górę dla organizatora, że e, słucha zawodników e, i wprowadza zmiany właśnie po to, żeby cała impreza była fajniejsza. Także tutaj Paweł naprawdę rewelacyjna Postawa, szanuję i generalnie później zawodnicy też nie zgłaszali problemów z tym, że szykany są na przykład za ciasno. Także faktycznie flow był niesamowity, ale o tym za chwilkę pomówimy. W każdym razie mapa stworzona, samochód nagrzany, wyjeżdżamy na pierwszą sesję i okazuje się, że maszyna całkiem nieźle podaje i udaje się zdobyć na samym początku czas jeden pięćdziesiąt sześć, co nie było jakimś totalnym szałem, dlatego że moja konkurencja jechała praktycznie pięć sekund szybciej, a mieliśmy faktycznie niezłą stawkę, jeżeli chodzi o temat samochodów w klasie A W D. Z każdą kolejną sesją udawało się coraz szybciej pojechać, oto między innymi dzięki kibicom, którzy, którzy specjalnie dla mnie przyjechali z Warszawy i okolic pooglądać, jak wyglądają takie zawody. Także tutaj mieliśmy sytuację, w której miałem jako jeden z niewielu, chyba największą ekipę kibiców razem z trąbkami i tak dalej. Także tutaj faktycznie było ich słychać w czasie jazdy, można, można było trąby usłyszeć i jedno wielkie kibicowanie. Także tutaj chłopaki sprawdzili się niesamowicie i widząc takich ludzi, którzy stoją na nitce toru, znaczy na nitce, obok nitki toru w bezpiecznych miejscach, kibicują i widać to, że tam pokazują, żeby cisnąć, to sprawia, że praktycznie każdy kierowca zaczyna się zastanawiać nad tym, dobra, to trzeba jeszcze docisnąć gazu, jeszcze później hamować, jeszcze agresywniej. I przez to, że widziałem, jak oni się cieszą, jaką mają zajawę w tym, jak nam wszystkim kibicują, znalazłem na ostatniej sesji mierzonej praktycznie sześć sekund względem mojego poprzedniego czasu. Także faktycznie kibice sprawiają, że człowiek zaczyna jechać agresywniej, szybciej, płynniej. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że dopiero po analizie wszystkich danych już zebranych z samochodu po całym dniu połapałem się, że mam pewien problem i auto nie generowało pełnej mocy i ona systematycznie nam spadała w ramach boostu. W przypadku Evo moc reguluje się za pomocą boostu, czyli ilość barów nam niestety spadała, czyli zamiast targetu jeden dziewięć systematycznie nam wszystko leciało w dół, a dlatego, że był pewien problem z wydechem, który już mamy zdiagnozowany i będzie naprawiany, więc jest super. W każdym razie jest to znak, że samochód faktycznie jest konkurencyjny, a jeżeli go odelżymy, wyciągniemy środek i tak dalej, to będzie faktycznie bardzo, bardzo, bardzo konkurencyjna maszyna w klasie A W D na przyszły sezon. Więc to mnie bardzo cieszyło, że mimo e, braku kilku koni, jak nie kilkuset koni już pod e, koniec całego dnia, samochód nadal sprawował się rewelacyjnie. A jeżeli chodzi o sam tor, to Ułęż uchodzi za najbardziej dziurawy obiekt w całym kalendarzu. Dlatego, że mamy tam nie dość, że bardzo duże prędkości, tam złapać sto siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt na godzinę wedle G P S-u to jest żaden problem, także mamy wykręconą czwórkę, jak nie piątkę w przypadku Lancera.
I do tego jest bardzo dużo przełamań. Jest tam mocno popękany asfalt, są różnice w poziomach asfaltu, przez co opony też bardzo obrywają. Bo jest kilka sekcji, gdzie załóżmy mamy prawy zakręt, na nim przełamanie i na tym przełamaniu dosłownie czuć na kierownicy, jak opona tam obrywa. I na Ułężu bardzo, bardzo, bardzo często spotyka się sytuację, w której wychodzą dosłownie płaty z opony. Są, opona jest dosłownie rozrywana przez ten asfalt. Dlatego właśnie będę na przyszły sezon dumał, jak bardzo wytrzymałą oponę można zdobyć w, właśnie w mieszance hard, a żeby służyła właśnie na Ułężu. Dlatego, że Pirelli D H F, no niestety, ale lewa przednia opona, a tor mieliśmy zgodnie ze wskazówkami zegara puszczony. Niestety, ale ją rozerwałem. Także tutaj D H F teoretycznie jest fajny, bardzo fajnie opona się zachowywała, ale nie wytrzymała całego dnia jazdy, mimo tego, że jest to opona tegoroczna kupiona przeze mnie jako nowa. Także będę musiał wymyślić może patent w postaci tego, żeby pojechać tam na oponie rajdowej, załóżmy na R K, R K pięć. Myślę, że to może być dobry wybór, ale jeżeli macie lepsze pomysły albo znacie oponę, którą bardzo ciężko jest zniszczyć, a przy okazji trzyma, to bardzo chętnie dowiem się w komentarzu. Człowiek uczy się całe życie i zawsze można coś fajniejszego wymyślić. W każdym razie yy, praktycznie od pierwszego okrążenia można tam iść totalnym piecem, więc to jest bardzo fajne. Przede wszystkim też dzięki rozstawieniu troszeczkę szerzej szykan już nie miałem problemów z hamulcami, jak to było na poprzedniej rundzie na Ułężu, więc to było bardzo, bardzo, bardzo przydatne i pozytywne dla samochodu i dla mojego feedbacku. Też miałem problem w tym, żeby odblokować sobie głowę po poprzedniej rundzie, gdzie właśnie samochód mi przestrzelał zakręty, miałem z tym problemy, ale wprowadzone zostały pewne zmiany w lancerze. Sprężyny z przodu wcześniej miałem osiemdziesiątki piątki, z tyłu siedemdziesiątki piątki, zostały zmienione diametralnie, ponieważ stwierdziłem, że zrobię w takim razie setup typowo torowy pod zawody, bez żadnego kompromisu na publiczne drogi. Czyli mamy tylko i wyłącznie tor i do, ewentualna dojazdówka na kołach, więc zacisnąć zęby i jechać. I sprężyny z przodu zmienione na sto dwadzieścia, z tyłu na setki. Nadal mówimy o rajdowym zawieszeniu, który ma duży skok. Więc generalnie sprawdziło się to, ponieważ samochód zrobił się bardziej przyklejony, bardziej stabilny. Stabili-, setup stabilizatorów został taki jak poprzednio, więc mamy różnicę tylko i wyłącznie na samych sprężynach. I poza kilkoma przełamaniami właśnie, w które się wpadało, gdzie potrafiło delikatnie rzucić kierownicą, Samochód zachowywał się po prostu rewelacyjnie i musiałem sobie odblokować głowę w tym, że pewne możliwości się nagle odblokowały i mogę robić dużo, dużo więcej niż było to możliwe wcześniej. Więc to jest naprawdę fajna sprawa, widzieć, że samochód potrafi dużo więcej niż ja, więc zostało właśnie tylko i wyłącznie nauczenie się nim jeździć i zacząć wykorzystywać nowe możliwości, które pojawiły się po zmianie częstotliwości zawieszenia. Z przodu właśnie na tych sprężynach to częstotliwość mniej więcej dwa i pół herca, z tyłu dwa i siedem dziesiątych herca. I to jest już poziom, na który wchodzi się mając już samochód typowo wyścigowy. Także powyżej dwóch i pół herca to zwykle mówimy o bardzo szybkich samochodach już typowo wyścigowych na, na tor. Wszystko co powyżej trzech i pół i wyżej to są już samochody zwykle z aero. W każdym razie faktycznie setup się niesamowicie sprawdził i mimo relatywnie dziurawego Ułęża, im szybciej się jechało, tym zawieszenie zachowywało się lepiej. Także tego typu setupy zwykle, jeżeli są dobrze zestrojone, mają to do siebie, że im szybciej się jedzie, tym łatwiej samochód się prowadzi, mniej podskakuje, robi się stabilny, a jeżeli jedzie się za wolno, to wtedy ma się problemy z tym, że całość delikatnie zaczyna drżeć, zaczyna podskakiwać i tak dalej. Więc rozwiązaniem problemów tego Lancera, jeżeli chodzi o to, że wpadacie na zadaną sekcję i was tam wytelepało, jest po prostu przyspieszenie i dodanie gazu. I wtedy nagle się okazuje, że samochód sprawdza się zdecydowanie lepiej w danej sekcji i często dołożenie dziesięć do dwudziestu na godzinę na dziurach sprawia, że samochód zachowuje się zdecydowanie przyjemniej, zdecydowanie łatwiej i dużo łatwiej się przede wszystkim steruje. Także tutaj zmiana sprężyn z osiemdziesiąt pięć na sto dwadzieścia z przodu sprawiła, że samochód zrobił się totalnie przyklejony, nie przychylał się już tak mocno w zakręcie, a na stabilizatorach jeszcze mam zapas, żeby w razie czego jeszcze go usztywnić, więc w zakrętach już zachowywał się bardzo, bardzo, bardzo fajnie i to mnie niesamowicie cieszyło. Także reasumując, udało się zdobyć czwarte miejsce na, yy, jak dobrze pamiętam, chyba siedem samochodów w klasie A W D. Yy, Wyprzedziła mnie niesamowicie szybka B M A M jeden, yy, która była kierowana przez bardzo szybkiego kierowcę, a sam samochód był przygotowywany już stricte pod ściganie się, także tam ciężko było chłopaków dogonić, ale robiłem wszystko i miejscami nawet udało się im na ogonie siedzieć, co można było zobaczyć na moim najlepszym okrążeniu na onboardzie, które gdzieś tutaj pod spodem na liście filmów można zobaczyć. Następnie mieliśmy bardzo, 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 bardzo szybkie dwa Yarisy. Często są to samochody z sekwencjami całkowicie bez środka i tak dalej, także są to bardzo, bardzo szybkie maszyny. Później byłem ja, udało się też wyprzedzić Porsche G T trzy, wyprzedzić w czasówkach Ariela Atoma, co już niesamowicie cieszy.
Więc generalnie nie pozostawałem dłużny całej stawce, a myślę, że jeżeli byśmy mieli samochód już całkowicie z pełną, z dostępną pełną mocą, czego nie miałem niestety teraz na Ułężu, można byłoby ewentualnie o trzecie miejsce zawalczyć. Także to byłoby do zrobienia. Także na przyszły sezon dokładnie wiem, co mam zmienić, co przygotować. Jak nie patrzeć, cały ten sezon Race Cupu był jedną wielką deweloperką, dlatego że z rundy na rundę następował progres samochodu. Robiliśmy update'y, pewne rozwiązania były dołączane do samochodu. Wprowadzaliśmy, implementowaliśmy je praktycznie od razu z rundy na rundę, co było wspaniałe, dlatego że samochód, który na Poznaniu mieliście okazję zobaczyć na początku tego sezonu, a to jak wygląda teraz, to są dwa zupełnie inne wozy w zupełnie innym setupie. Także cały ten sezon to była jedna właśnie wielka deweloperka, dzięki czemu samochód jest w tym momencie, uważam, że naprawdę nieźle przygotowany już na przyszły sezon i w przyszłym sezonie będzie można już powalczyć faktycznie w generalce w klasie A W D Race Cupu. Mam nadzieję, że cykl się odbędzie. Nie ma przeciwwskazań według mnie do tego, żeby się nie odbył. W każdym razie cała runda wypadała naprawdę super. Organizacja bardzo, bardzo, bardzo dobra, uważam. Jeżeli organizator słucha uczestników, nie tylko mnie, ale całej reszty, to jest naprawdę coś wspaniałego, dlatego że można ulepszać daną imprezę, tak żeby wszyscy byli zadowoleni. A to jest naprawdę, uważam, że coś mega fajnego, jeżeli organizator właśnie słucha e, tych, dla których robi tą imprezę i którzy tą imprezę tworzą. I oczywiście chciałem też podziękować na sam koniec kibicom. Bez was nie urwałbym tylu sekund, to jest pewne. Także faktycznie wasze kibicowanie się sprawdziło i to działa, jak wspomniałem wcześniej, więc to było naprawdę coś wspaniałego. Najważniejsze jest to, że samochód dojechał z powrotem do Warszawy na kołach. Już mamy update'y przygotowane, kolejne. Wszystko, co poszło nie tak, oczywiście mamy już zdiagnozowane, więc wiemy, jak to ogarnąć. Więc trzeba będzie, myślę, że się jeszcze wybrać w tym sezonie na Silesię, czy Modlin, a może też Tor Łódź. Właśnie, może by na Tor Łódź pojechać. Przygotowałem też mały setup do tego, żeby wyjść z mojej jaskini i móc wam co nieco ponagrywać, gdy wychodzimy, jedziemy na tory wyścigowe i tak dalej, więc postaram się materiały typu właśnie bardziej w stronę vloga niż coś konkretnego ponagrywać na zewnątrz, bo nigdy nie miałem do tego okazji ani sprzętu, także zobaczymy, jak sobie poradzi GoPro. W każdym razie czeka nas naprawdę, myślę, że fajna jesień. Bogata w filmy, bogata w nowe rozwiązania i będę wam starał się pokazać, jak wygląda praca przy Lancerze, gdy będziemy właśnie wprowadzać w nim kolejne zmiany. To wszystko, co mam dla was dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!